Dzień dobry. My mamy napoje ekipy.
12 razy.
12.
Aha.
Osobno.
Aha, one są osobno.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i sześć.
4, 5. Tak.
Tak, no. Siemano, z tej strony Crisu, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku kupimy sobie lody ekipy, przetestujemy. Będę gadanko, mamy sobie tutaj żabkę, ogarniemy sobie napoje. Jest sobie tutaj Krystian <laughs> obok.
Cześć!
Co ty zrobiłeś tu na ręce?
To już jest dawno.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never.
Kurwa, kryminalista, a tam będzie cenzura.
To jest nowe.
Także bez zbędnego gadania, jeszcze Volen kręci odcinek. Idziemy, testujemy, zobaczymy, co sądzą i jak komuś będzie smakował napój, to mu damy, jeżeli nie będzie smakował mu ten napój, no to lecimy do kolejnej osoby i dajemy kolejnej osobie. Także do zaraz.
Dzień dobry.
Może napoje ekipy?
Słucham?
Może napoje ekipy?
Napoje ekipy w puszkach, tak?
No dawaj, kręć. No, lecimy.
Tutaj są dwa smaki. To od razu mówię, że kosztują tyle co Red Bulle po promocji.
Nie, to i tak. A jest większa ilość napoi?
Większa w sensie chodzi o większe wielkościowe czy
Cała paczka jakby była.
Cała paczka.
O, pójdę zobaczyć.
A zniżka jakaś będzie na to?
Taka jaka tam pisze.
Drodzy 4 zeta za napój ekipy. Patrz tu kamerzysta. 4 złote za dwie sztuki.
Jak za Red Bulla, chłopie.
Ja pierdolę. Smakuje ponoć jak obrzedasz.
Niestety całej paczki nie będzie, jest tak po 10 luzem.
No nie wiem, kupujemy 10, nie?
Dobra. I tak zostajemy, nie? Weźmiemy stąd.
To weźmiemy stąd, no.
No.
Dobra.
Dobra. Dzięki wielkie. Co takie drogie są te napoje ekipy?
Nie wiem, no po 4 złote są.
To jest tragedia.
Tanie, stary, co to jest?
No nie, to jest drogie.
To jest drogie.
I tak my tego nie będziemy pić, także co się przejmujemy.
4 złote to dużo puszka energetyka kosztuje.
Nagrywasz tutaj?
No.
No to mamy tyle. Trzymaj kamerzysta jednego.
Ja go biorę.
Dobra, jeszcze jeden i starczy.
Dobra, idziemy do kasy.
Zapraszam do kasy.
To nie wiem, to... A tam są...
Dawaj.
To ty, stary, całą żabkę na połowę ekipy wykupujesz.
Bierzemy wszystkie napoje. Ale 4 złote to sporo.
Sporo, no, ale zobaczymy, nie?
Macie Arizonkę za 3,99, no jeszcze są parę.
Są tam jeszcze. Bierz te wszystkie.
Dobra, bierzemy tyle, nie?
Jeszcze. Na bogato, dobra.
Dobra, starczy dla nas i resztę dla odcinka.
Tak.
Aha.
Osobno.
Aha, one są osobno.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i sześć.
4, 5. Tak.
Tak, no.
Piła pani te napoje ekipy?
Nie, nie piłam.
Aha. Niby dobre są.
Coś jeszcze?
Wszystko.
48 zł.
Kartą.
Proszę bardzo.
<laughs> Bierzemy.
A można jeszcze siateczkę jedną?
No taką.
99 groszy.
Może być.
A zapłacę kartą? Tak samo, nie?
Ta truskawka będzie ciekawa.
Proszę bardzo.
Kurde, sekundka.
Kartą
Już, teraz.
Kartą, no.
No, teraz.
telefonem.
Dzisiaj 99 groszy.
Ale czasy teraz płatność telefonem.
I dziękuję serdecznie.
Dobra, ładuj to.
Dobra, mordeczki, a więc tak. Truskawka i cytryna. Krystian smakuje pierwszy.
Dobra, weź spróbuj.
Daj spróbować tej truskawki.
Dobra, a ja smakuję tego, nie? Cytrynkę, także spróbujemy. Pachnie cytryną, nie? Podobnie jak lody, skosztujemy smak, czekaj. Smakuje jak saguaro z Lidla.
Smak taki.
Taki sok z cytryną, co sądzisz?
Sok.
To dosłownie jest tak samo.
Herbapol.
No tak od 0 do 10 twoja ocena smaku.
Takie mocne 3 na 10.
A ty?
No z 3 będzie, bo... Ale w sumie mało ma cukru, mniej niż Coca-Cola chyba, nie? Więc fajny rysunek, nie no, mniej niż Coca-Cola, nie?
No bo więcej ma cukru. Już się nie umie doczekać, gościu. O, ja sobie truskaweczkę wezmę.
Cytryna... No nie wiem, no dla mnie to jest jak saguaro z cytryną, nie? Nic innego.
Ale ja daję tą trójkę tylko dlatego, bo mają dobry design puszek.
A co? A słodkie jest ogólnie.
No,
Taka Coca-Cola słodka
Nie
w
czy...
jest takie mega słodkie,
sumie
No.
ale jest słodkie, nie?
tak sobie słodkie, ale
I ogólnie za to zapłaciliśmy chyba z 50 zł za 12 puszek, więc no cena...
Zobaczymy zaraz, co sądzą tu dalsi widzowie tego kanału, odcinku. Będziemy próbować, nie?
Kamerzysta sobie musi otworzyć.
Kosztuj tego cuda wynalazku. Otworzył.
Truskawka.
Zobacz, czy dobre. Sądzisz?
Trochę smakują to jak lekarstwa takie na Holinex, no.
Holinex. <laughs>
Jak lekarstwa, powiem, jak jesteście chorzy, takie rozpuszczane w proszku.
Pokaż puszkę, żeby widzowie zobaczyli design puszki, chociaż już widzieli, ale na moim kanale nie. O, macie tutaj.
Ekipa.
No ale jak ci to smakuje? 2 na 10, 3 na 10, 4 na 10? Kupiłbyś więcej?
6 na 10, no da się wypić, nie? Na jakąś taką uroczystość typu urodziny, jakby te puszki jeszcze tańsze były.
4 zeta, nie? Pijesz 4 złote, miałbyś za to energetyka, nie?
Ale dobre jest, tak, no 6 na 10 moja ocena kamerzysty.
Ile wypiłeś już?
Połowę, chłopie.
A Krystian, no ty?
Ja nawet pół nie wypiłem.
Ale nie smakuje ci.
Takie 2 na 10.
Kurwa, ale masz tatuaż masz fajny.
3.
Moi drodzy, osoba, która pierwsza skomentuje i da komentarz pod tym filmem, czyli skomentuje, dostanie napój ekipy o smaku cytryny or truskawka.
Oraz truskawki.
Prezentuje się tak, Tupak macie ode mnie.
Zależy, jak sobie wybierze.
Ogólnie udostępniajcie film, żeby było więcej łapy w górę, bo udostępnienie jest ważne i szukamy osób, które wypiją i potem ocenią, czy truskawka, czy team cytryna, nie?
Dużo łapek, nie? Jak ja wypiłem, jak nie będę miał rozwolnionka, to będzie dobrze.
Oh.
Dobra, mamy pierwszego ziomka, zapytam się, czy chce. Tomek, napój ekipa, lubisz? On nie goda po śląsku. Nie goda.
Nie lubi chyba.
Nie lubi napój ekipy, nie? Ale zobaczymy, dobra, szukamy dalej. Na dworcu w Tarnowskich. Zobaczymy, co oni powiedzą na temat napoju ekipy. Także proszę bardzo.
Jaki chcecie smak? Cytrynowy, truskawkowy?
Cytryna.
Obojętnie, cytryna.
To może być cytryna, to
Dobra, macie dwie cytryny.
I macie ocenię od 0 do 10 smak.
od 0 do 10, tak?
Od 0 do 10, no.
No i opowiedz, co sądzisz, do czego byś to przyrównał, jak ci smakuje.
No mniej więcej, jak tam oceniacie, nie?
Za cenę on kosztuje chyba 6 zł, co nie?
4 zł chyba.
4 zł, no to taki 2 na 10 taki.
No, a do czego ci przypomina smak mniej więcej?
Jakąś taką tandetną fantę, taką fantę z tego, fantę z KFC, taką rozwodnioną.
Fantę, nie taką wygazowaną.
No jest podobne w sumie.
Nie no, ja bym dał takie 4 na 10, bardziej do Sprite'a bym powiedział.
Wy macie ten sam smak?
No mamy ten sam.
No podobny do...
No, cytryna, nie?
No.
4 na 10, czyli w sumie podobne oceny.
No, 4 na 10. Smakuje tak samo mówiłem, nie? Saguaro z cytryną, nie? Mieszane, limonka, lemoniada.
To takie rozwodniony Sprite z fantą.
Bo
No, coś takiego.
truskawka smakuje, kurwa, herbapol ten taki malinowy, co sobie dolewasz do tego, nie?
Nie no, słabe.
No to 4 na 10 ocena.
No może być te 4.
A jeśli chodzi o cenę, ile oceniacie?
No za dużo.
No 4.
Za dużo, nie? Jak na napój.
No, tak.
Za 4 zł można Red Bulla kupić. Dobra, dziękujemy. Mamy kolejną osobę. Jaki chcesz smak?
Cytrynowy i truskawka.
Dobra.
Zajebiście.
Truskawka, leci do ciebie.
Bier.
I tak, oceń, potem oceń ile od 0 do 10, potem 4 zł kosztował i czy wymieniłbyś na co innego i czy może smakuje ci jak coś podobnego.
Sobie na spokojnie. Od 0 do 10. Jaka była cena tych napoi?
Nie smakuje mi. Cena.
Kijowo co do ceny, nie?
No nie smakuje mi po prostu. 3 na 10.
3 na 10, a cena? Wypij sobie cały, nie? To jest twój.
Nie, nie chcę. Nie, że całego wyjebie, bo nie.
Na pamiątkę. To 3 na 10.
Dobra, czekamy sobie dalej na ludzi. Mamy jeszcze 6 napoi, także nie jest źle. I czekamy na recenzję i opinię innych osób. Mam nadzieję, że ktoś tu zaraz przyjdzie, bo jest w miarę zimno, a jest już 17:15, więc Czekamy, no.
Czekamy, nie?
Jak się czujesz?
Zimno.
Zimno? No.
Ale dajemy radę.
Ja, dajemy rada. Dobra, to czekamy i nagrywamy, nie? Moi drodzy, a więc nie znaleźliśmy nikogo więcej. Napoje ekipy 4 zostały. Jutro ewentualnie Krzychu z Krzyśkiem dogra. Z Krystianem się dograją odcinek.
Z Krystianem.
A jeżeli nie, no to zostawcie łapkę w górę, suba i jeżeli chcecie więcej takich materiałów, komentujcie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Także yo!
Na razie.